My z naszą kamerą Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej odwiedziliśmy tuż po godzinie 8 i faktycznie na parterze, gdzie uruchomionych zostało 9 punktów przyjęć, frekwencja była spora.
O godzinie 6:30 były już pierwsze osoby chętne do złożenia wniosku. W chwili obecnej przyjęliśmy już około 20 wniosków. No i kolejne osoby, około 30, czeka na załatwienie, na przyjęcie wniosku.
W sumie uprawnionych do otrzymania świadczenia w Jeleniej Górze jest blisko 12 tysięcy rodzin lub opiekunów prawnych, którzy, aby otrzymać pieniądze, muszą wypełnić stosowny wniosek.
Wniosek jak jest ciężki do wypełnienia, czy nie?
Nie jest ciężki do wypełnienia i tutaj jest bardzo miła obsługa, gdzie czegoś się nie rozumie, to tłumaczą i pomagają.
Składa pani wniosek o 500+, ciężki jest do wypełnienia?
Nie. Nie, powiem panu szczerze, że nie.
A jak tak pani przyszła tutaj, pierwsze emocje, ciężko jest? Czy jak z ludźmi?
Nie, ja już jestem tu, proszę pana, trzeci raz. Na przykład dowiedziałam się z internetu, później przyszłam tutaj do źródła, jak ja to mówię.
Czyli wszystko wiemy, jak wypełnić.
Tak.
Myślę, że wniosek jest bardzo prosty do wypełnienia. Nie ma żadnych problemów z wypełnieniem takiego wniosku, gdyż są proste rubryki, są instrukcje, które są do wypełnienia, więc bardzo łatwo jest do wypełnienia taki wniosek.
A urzędnicy tutaj pomagają, przeszkadzają?
Nie, jak najbardziej. Urzędnicy w MOPS-ie w Jeleniej Górze są pomocni, są bardzo chętni do pomocy, udzielają wszelkich informacji, jeżeli nie, sami też pomagają wypełniać taki wniosek.
To, że ktoś dzisiaj złożył wniosek, wcale nie oznacza, że już w poniedziałek otrzyma świadczenie na konto. Te, zgodnie z rozporządzeniem, będzie wypłacane w kolejnych miesiącach, oczywiście z wyrównaniem od kwietnia. Graniczną datą, kiedy dotacja będzie wypłacana wstecz, jest 1 lipca. Po tym terminie otrzymamy tylko świadczenie liczone od miesiąca lipca.
Musimy najpierw zaopatrzyć ludzi poprzez przyjęcie tychże wniosków, później musi być rozpatrzenie. Mogę zapewnić tylko tyle, że będziemy tutaj wypłaty dokonywali zgodnie z ustawą, czyli w okresie 3 miesięcy sukcesywnie, w zależności od rozpatrzenia wniosku, będziemy te wypłaty dokonywali.
Oprócz głównej siedziby Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej uruchomił także dwa dodatkowe punkty przyjmowania wniosków. W dawnej siedzibie paszportówki przy Wiejskiej oraz w siedzibie Wodnika przy Placu Piastowskim. Ważne jest to, że wnioski o kryterium dochodowe tylko przyjmowane są przy Jana Pawła II.
Te dwa punkty, o których wcześniej wspomniałem, na ulicy Wiejskiej i na Placu Piastowskim, przyjmują wnioski na drugie i kolejne dziecko, więc wszystkie osoby, które będą chciały złożyć wnioski z tak zwanego kryterium, przypomnę, 800 zł netto kryterium dochodowe i 1200 na dziecko pierwsze z niepełnosprawnością, zapraszamy do siedziby Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy Alei Jana Pawła II 7.
Budżet Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w ramach rządowego programu 500+ w tym roku wzbogacił się o kwotę 23 milionów złotych.